Cześć kochani, witajcie. Przepraszam, że się telefon porusza. <laughs> Dawno się już z wami nie widziałam. Chciałam wam życzyć nie tylko dlatego, że rozpoczął się nowy rok szkolny, chociaż głównie też tutaj zwracam się do ludzi młodych, młodzieży, dzieci, aby jakoś przetrwały ten rok szkolny, żeby były silne, żeby się nie poddawały, żeby dużo rozmawiały ze swoimi rodzicami. Ach, wiem, że to trudne. Łatwo jest mówić, prawda? A nam dorosłym życzę też dużo siły. Dużo siły w pracy albo w poszukiwaniu jej, gdy jej nie mamy. Oby wszystko się układało po naszej myśli. No i jedno, co najważniejsze, zdrowie. Pamiętajmy, że jak zdrowia nie będzie, to nie będzie nic. Dzisiaj w związku z tym, że piątek, muszę sięgnąć. Sięgnęłam do książki Spa dla umysłu. To jest książka, do której będę wracać. To nie jest książka, którą położysz na półce i ona będzie sobie tam stała. To jest książka, do której się po prostu powraca. I to jest cudowne uczucie, że są takie pozycje książkowe, do których się właśnie wraca i traktuje się ją jak przyjaciółkę, do której się można przytulić, którą można przeczytać i wiele rzeczy można zrozumieć i poczuć takie ciepło właśnie w serduchu. Jestem z Wami. Pozdrawiam Was wszystkich bardzo ciepło i serdecznie. Trzymam kciuki za wszystkich, za wszystkich w każdym wieku. Czy to będzie młodzież, dzieci, młodzież, dorośli, czy też starsi ludzie. Każdy z nas zmaga się z jakimiś problemami, z którymi musi sobie poradzić. I chciałabym, żebyśmy wszyscy byli tacy silni i nie poddawali się. Mam nadzieję, że w niedługim czasie znajdę jakiś fragment książki, który będę mogła nagrać, czytając ją, a wy będziecie mogli sobie zaparzyć na przykład herbatę, albo kawę, albo położyć się, albo usiąść sobie, założyć słuchawki. To już jest dowolna wasza decyzja i posłuchać tego, co czytam i zanurzyć się w wir różnych takich innych myśli, aby cały czas nie ruminować i nie przejmować się swoimi problemami, bo ileż człowiek może myśleć o własnych problemach. Musimy czasami szukać jakiejś ucieczki, aby nasz umysł mógł podpowiedzieć i to coś pozytywnego, dobrego, dodając nam sił, zwłaszcza w tych trudnych czasach. Tulę Was bardzo mocno do serducha i pamiętam o wszystkich. Pozdrawiam. Ania.